Pisarz, dramaturg, scenarzysta, ale przede wszystkim poeta. Dziwny poeta, bo przeciwnik poetyckości i literackości. Poeta uprawiający, jeśli można tak powiedzieć, niepoetycką poezję. Poeta, który wiedział, że cena ropy i benzyny wywołuje większe wstrząsy niż śmierć Boga. W jednym z wierszy pisał, że ci, do których mówi, nie czytają go, nie znają, nie potrzebują. Pytanie zatem, na co komu Różewicz? W świecie, który nie potrzebuje katarzis, potrzebuje za to Instagrama, McDonalda, systemów obrony przeciwlotniczej. Na to pytanie odpowiedzi szuka dziś Anna Spólna. Szuka we Wrocławiu, w mieście, w którym Różewicz mieszkał przez prawie 50 lat. W Muzeum Pana Tadeusza, w którym czynna jest wystawa Pan Tadeusz Różewicz.
Mam 24 lata. Ocalałem, prowadzony na rzeź. To są nazwy puste i jednoznaczne. Człowiek i zwierzę, miłość i nienawiść, wróg i przyjaciel, ciemność i światło. Człowieka tak się zabija, jak zwierzę. Widziałem furgony porąbanych ludzi, którzy nie zostaną zbawieni. Pojęcia są tylko wyrazami. Cnota i występek, prawda i kłamstwo, piękno i brzydota, męstwo i tchórzostwo. Jednako waży cnota i występek. Widziałem człowieka, który był jeden występny i cnotliwy. Szukam nauczyciela i mistrza. Niech przywróci mi wzrok, słuch i mowę. Niech jeszcze raz nazwie rzeczy i pojęcia. Niech oddzieli światło od ciemności. Mam 24 lata. Ocalałem, prowadzony na rzeź.
Pierwsze wiersze pisał jeszcze przed wojną. Później w partyzantce AK publikował pod pseudonimem Satyr i wydał tomik Echa Leśne. Ale prawdziwym debiutem Różewicza był Niepokój, tom z 1947 roku, po którym przyszedł następny, Czerwona rękawiczka.
Niepokój był prawdziwym przełomem w polskiej poezji. Zrewolucjonizował sposób mówienia i pisania o pokoleniu Kolumbów, ale także o roli i miejscu poezji w ogóle. Na czym polegał ten przełom? Z perspektywy podmiotu, który jest nie tylko ofiarą, ale także zawsze może stać się katem, wartości tracą swoje pierwotne znaczenia. Trzeba znaleźć nowy sposób mówienia o nich, pisania, nazywania pojęć, rzeczy, idei. Skoro człowiek może być rzeźnym zwierzęciem, skoro prawda, piękno, dobro nie znaczą już tego, co znaczyły przed wojną, trzeba znaleźć jakąś metodę odnalezienia się w rzeczywistości po katastrofie, po traumie, po apokalipsie.
Usypali nad nimi kopiec z przyjazdów i odjazdów, z czasu i przestrzeni, z ludzi, rzeczy, zdarzeń, masła, kawy, gazet, z zielonych pluszowych albumów, bromu, kwiatów i sztucznego śmiechu. Prawie wszyscy się zjechali. Na stole liść miedziany leży. Tu popiół sypią. Matka rozgrzebuje kopiec i wydobywa młodą głowę z jasnego promienia, z pachnącymi tytoniem szerokimi ustami. To on, po którego nie wybiega się przed dom, który nie zasnął w malinach, który nie przyjedzie jutro. Matka żywcem pogrzebana. W powietrzu przy stole porusza niemrawo palcami.
Doświadczenie rodzinne było w centrum twórczości Różewicza. Między innymi dlatego, że on i jego bracia byli dziećmi Żydówki nawróconej na katolicyzm, co powodowało, że w czasie II wojny światowej szczególnie bała się o ich życie. Starszy brat Janusz zginął, zamordowany przez hitlerowców i rodzina musiała odszukać jego ciało w masowym grobie w trakcie ekshumacji. Matka Stefania nigdy nie podniosła się po tej stracie. Różewicz poświęcił tym sprawom dwie książki, sylwiczne i żałobne. Jedna z nich to Nasz starszy brat, a druga, arcydzielna, to Matka odchodzi. Matka odchodzi jest zapisem umierania Stefanii Różewiczowej, jej cierpienia, jej ewangelicznej dobroci i bardzo silnej więzi z synem Tadeuszem. Jest także wiele wierszy poświęconych niełatwej relacji Różewicza z jego ojcem.
Różewicz często notował uwagi na marginesach czytanych książek. Bywał w nich bezkompromisowy, stawiał znaki zapytania, podkreślał wyjątkowo nietrafione zbitki słów lub niejasne metafory. Niedobre wersy, a nawet całe wiersze kwitował słowami złe, mętne, bez sensu. W jednym z tomów poetyckich pod ostatnią linijką wiersza zostawiał uwagę bzdury.
Teodor Adorno głosił, że napisanie wiersza po Oświęcimiu jest barbarzyństwem. Różewicz, podobnie jak inni autorzy jego pokolenia, wiedzieli, że trzeba zmienić sposób pisania, trzeba odmienić poezję, że model klasycyzujący albo awangardowy już nie wystarczy. I Różewicz w swoich pierwszych tomach zmienił polską poezję na zawsze. Wprowadził czwarty system wersyfikacyjny, nazywany wierszem różewiczowskim, który ma swoje specyficzne cechy i odpowiada na doświadczenie katastrofy, gruzów świata, który dotychczas istniał i rozpadł się na kawałki. Wiersz różewiczowski jest wierszem wolnym, zwykle pozbawionym interpunkcji i rymów. Całostki znaczeniowe i składniowe podporządkowane są emocjom. Strofy różnej długości bywają bardzo krótkie, wersy nawet jednowyrazowe. Wiersz różewiczowski przypomina prozę. Jest pozbawiony rozbudowanych metafor, skomplikowanych epitetów, chociaż, tak jak każdy język, także język potoczny, zawiera te środki stylistyczne. Bardzo ważnym sposobem porządkowania treści jest także elipsa, przemilczenie, pauza, które czasami mówią głośniej niż najgłośniejsze słowa.
Nie wierzę. Nie wierzę od przebudzenia do zaśnięcia. Nie wierzę od brzegu do brzegu mojego życia. Nie wierzę tak otwarcie, głęboko, jak wierzyła moja matka. Nie wierzę jedząc chleb, pijąc wodę, kochając ciało. Nie wierzę w jego świątyniach, kapłanach, znakach. Czytam jego przypowieści proste jak kłos pszenicy i myślę o Bogu, który się nie śmiał. Myślę o małym Bogu krwawiącym w białych chustach dzieciństwa. O cierniu, który rozdziera nasze oczy, usta, teraz i w godzinie śmierci.
Już w Niepokoju pojawiły się u Różewicza wiersze podobne do Ciernia, takie jak Lament, w którym czytamy: nie wierzę w przemianę wody w wino, Nie wierzę w grzechów odpuszczenie, nie wierzę w ciała zmartwychwstanie. Różewicz pisze na gruzach tradycji chrześcijańskiej, ale nie można go nazwać, a to się zdarzało, ani ateistą, ani nihilistą. Sam gra z tymi określeniami w wielu swoich wierszach. Dlaczego nie jest nihilistą? Bo tęskni za wartościami, bo szuka jakiegoś porządku dla siebie, bo stara się zbudować nowy system aksjologiczny na gruzach poprzedniego. W centrum tego doświadczenia jest miłość bliźniego, zwykła życzliwość wobec innych ludzi. Jak w słynnym wierszu List do ludożerców. Kochani ludożercy, nie zjadajmy się, dobrze? Bo nie zmartwychwstaniemy, naprawdę.
Dla Różewicza charakterystyczna jest niestabilność tekstu. Kolejne wydania zawierają zmienione wersje wierszy. W pewnym uproszczeniu przypomina to remasterowanie tych tekstów. Zmieniają się słowa, przecinki, inaczej rozkładane są akcenty. Debiutancki tom Niepokój zawierał 54 utwory. W kolejnych wydaniach ten tom miał już tylko 40, potem 44 wiersze. Różewicz usunął 10 tekstów, a większość pozostałych zmienił. Wydawcy korzystają z rozmaitych wersji, dlatego spotyka się różne odmiany tego samego wiersza.
Po kilku latach pisania wierszy socrealistycznych Różewicz wycofał się na dłużej z oficjalnego życia literackiego. Właściwie pozostał już outsiderem. Jednak pewne cechy jego twórczości się nie zmieniły. Na przykład częste odwołania do życia i doświadczeń zwykłych ludzi, których traktował jako ludzi niezwykłych. Zmienił swoją poetykę, wzbogacił ją w latach 60. o gotowe formuły, o fragmenty z gazet, o klisze językowe, o frazeologizmy, które nabierały w jego twórczości nowych znaczeń. Ale prawdziwym przełomem był 1991 rok, rok wydania Płaskorzeźby. Wtedy Różewicz po raz pierwszy pokazał, jak powstaje jego wiersz. Pokazał faksimilia swoich tekstów, które pozwalają śledzić proces od pomysłu aż do finalnej wersji każdego utworu. Podobne metody stosował także później, w tomach takich jak Wyjście, Zawsze fragment, Szara strefa, Nauka chodzenia.
Przyszli, żeby zobaczyć poetę. I co zobaczyli? Zobaczyli człowieka siedzącego na krześle, który zakrył twarz. A po chwili powiedział: szkoda, że nie przyszliście do mnie przed 20 laty. Wtedy jeden z młodzieńców odpowiedział: nie było nas jeszcze na świecie.
Przyglądałem się czterem twarzom odbitym w zamglonym lustrze mojego życia. Usłyszałem z bardzo daleka ich głosy, czyste i mocne. Nad czym pan teraz pracuje? Co pan robi? Odpowiedziałem, nic nie robię. Dojrzewałem przez 50 lat do tego trudnego zadania, kiedy nic nie robię. Robię nic. Usłyszałem śmiech. Kiedy nic nie robię, jestem w środku. Wyraźnie widzę tych, co wybrali działanie. Widzę byle jakie działanie. Przed byle jakim myśleniem. Byle jaki Gustaw przemienia się w byle jakiego Konrada. Byle jaki felietonista w byle jakiego moralistę. Słyszę, jak byle kto mówi byle co, do byle kogo. Byle jakość ogarnia masy i elity. Ale to dopiero początek.
Po końcu świata, po śmierci znalazłem się w środku życia, pisał Różewicz i ten sposób myślenia towarzyszył mu na stałe w jego wierszach. Przedstawia bohatera zdezintegrowanego lub na granicy dezintegracji. Przede wszystkim dostrzegamy to w dramacie poetyckim Kartoteka, nadzwyczajnym i nowatorskim, ale także w wierszach z tomów, takich jak Twarz Trzecia albo Formy. Różewicz diagnozuje doświadczenie człowieka drugiej połowy XX wieku i stara się pokazać, że szuka on wartości, ale szuka po omacku, na ślepo. Jak czytamy w poemacie Spadanie, spada we wszystkich kierunkach równocześnie, w dół, w górę, na boki, na kształt róży wiatrów. Porażony nie wie, gdzie znaleźć przewodników, gdzie się skierować. Różewicz pokazuje w swoich wierszach, że warto być strażnikiem wartości, nawet jeśli nie są one jasne, dobrze określone, oczywiste.
Skąd się bierze zło? Jak to skąd? Z człowieka.
Zawsze z człowieka i tylko z człowieka. Człowiek jest wypadkiem przy pracy natury. Jest błędem. Jeśli rodzaj ludzki wyczesze się własnoręcznie z fauny i flory, ziemia odzyska swój blask i urok. Natura swą czystość i niewinność. Żadne stworzenie poza człowiekiem nie posługuje się słowem, które może być narzędziem zbrodni. Słowem, które kłamie, kaleczy, zaraża. Zło nie bierze się z braku, ani z nicości. Zło bierze się z człowieka i tylko z człowieka. Jesteśmy w myśli, jak powiada Kant, a tym samym odtąd w bycie inni niż czysta natura.
Różewicz był poetą kultury i wielokrotnie dialogował ze swoimi wielkimi poprzednikami, na przykład z Goethem, Mickiewiczem, Słowackim, Norwidem, ale także Poundem, Kafką, Leopoldem Staffem. Prowadząc ten dialog, jednocześnie podkreślał, że nie ufa ani kulturze, ani tradycji. Przyjaźnił się z artystami, malarzami, muzykami, a jednak podkreślał swoją osobność i nazywał się czasem, nie do końca serio, na pewno ironicznie, poetą emerytem, który przesiaduje w kuchni i czyta stare gazety. Zastanawiała go i zniechęcała byle jakość otaczającej go rzeczywistości. Często jawił się jako poeta malkontent, który nie może znieść płytkiego przekazu mass mediów, gotowych klisz myślowych, celebryctwa, które zastępuje samodzielne myślenie. Twierdził, że żyjemy na śmietniku idei i w tym śmietniku grzebiemy, nie potrafiąc bardzo często odnaleźć w nim tego, co naprawdę warte i godne naśladowania i namysłu.
Tadeusz Różewicz w młodości był uczniem stolarskim, pracował m.in. jako goniec, magazynier, urzędnik kwaterunku. Teraz jest jednym z najczęściej wystawianych i tłumaczonych polskich twórców. Został przełożony na 50 języków. Na jego grobie na cmentarzu ewangelickim w Karpaczu umieszczono cytat z wiersza „Kto jest poetą? Poetą jest ten, który odchodzi i ten, który odejść nie może”.
Różewicz umarł w kwietniu 2014 roku, miał 93 lata. Zgodnie z jego wolą pochowano go w Karpaczu obok świątyni ewangelickiej. Jak napisał w testamencie, chciał, aby ten gest połączył ze sobą i pogodził kultury i narody od dawna skonfliktowane, aby, jak pisał, wszyscy ludzie byli braćmi.
Pozostawił po sobie imponujący dorobek. Kilka tomów opowiadań, kilka bardzo ważnych scenariuszy, 18 często wybitnych dramatów, ale nade wszystko ponad 40 tomów poezji i wyborów poezji. Czasem żartował, że to za dużo, że pisze za długo. Ironizował: nie spodziewałem się, że uśmiercając poezję spłodzę taką górę wierszy. Odkrywczy, bezkompromisowy. Różewicz pozostaje najważniejszym albo jednym z najważniejszych poetów XX wieku w Polsce.